Magdalena Rigamonti, proszę Państwa, konferencja Algorytmy Zmiany. Teraz przeczytam cały tytuł tej konferencji: Role i etyka reklamy w świecie AI, dezinformacji i transformacji ekonomicznej. Wiele godzin za nami, wiele wspaniałych paneli, mocnych, ważnych dyskusji i o mediach, i o reklamie, i o języku. Tak, to mój panel był o języku, bardzo jestem z tego panelu dumna, ale słuchałam też innych, między innymi o transparentności w mediach, o tym, co nas czeka z tą sztuczną inteligencją i czy ona wygryzie naszą, tą ludzką inteligencję. Bardzo Państwu dziękuję za te godziny spędzone wspólnie z nami. Było nas kilkaset osób razem. Było mi bardzo miło, to dla mnie wielki, wielki zaszczyt. Dziękuję też Lucynie Pruskiej, która tę konferencję w dużej mierze przygotowała. Pozdrawiamy Cię, Lucy. I oddaję głos Piotrowi Kwietniowi. Piotrze, teraz ty.
Dziękuję Ci ślicznie. Ja również jestem pod wielkim wrażeniem tych kilku godzin, które spędziliśmy tutaj w towarzystwie tak wspaniałych prelegentów, prelegentek. I mam nadzieję, że Państwo również jesteście z tych kilku godzin bardzo, bardzo zadowoleni. Tak naprawdę to jest zakończenie tej konferencji. Kończymy tegoroczną edycję konferencji Reklamuję Etycznie pod tytułem Algorytmy Zmiany. I tutaj chciałbym złożyć podziękowania na ręce przede wszystkim wszystkich uczestników, którzy tak jak Magda powiedziała, licznie dzisiaj stawili się i brali udział w tym wydarzeniu.
Prawie 30, Piotrze.
No, także
Ale jeszcze, jeśli nie więcej niż 30. No właśnie.
to jest bardzo, bardzo nas to cieszy i naprawdę serdecznie dziękujemy. Głęboko wierzę, że wszystkie panele, wszystkie kontrapunkty, cała zawartość konferencji była dla Was wszystkich nie tylko interesująca, ale też inspirująca, no, ponieważ tak naprawdę dotyczyła rzeczy, które dotykają już nas w tej chwili, a za chwilę w najbliższej przyszłości będą nas dotykały jeszcze bardziej. Także mam nadzieję, że niektóre z tych paneli, tudzież wszystkie te panele zainspirowały Was do jakiegoś nowego sposobu myślenia zarówno w biznesie, jak i w życiu. Dziękuję wszystkim panelistkom, panelistom, moderatorkom, moderatorom, wspaniałym przedstawicielom różnych środowisk, środowiska nauki, środowiska biznesu, środowiska marketingu. Także naprawdę była to wspaniała grupa, taka wielka stawka autorytetów w swoich dziedzinach, którzy przekazali to, na czym znają się najlepiej dla Was, żebyście mogli z tego w swoim życiu zawodowym i pewnie też prywatnym korzystać.
Dziękuję bardzo naszym sponsorom. Jest to bardzo istotny punkt. Dziękuję bardzo firmom, które uwierzyły i wsparły nasze przedsięwzięcie. Dziękuję firmie Polski Lek, dziękuję firmie Żabka Polska, dziękuję firmie Mondelez Polska, dziękuję firmie Coca-Cola oraz dziękuję firmie Google. Wielkie też podziękowania dla naszych patronów medialnych i instytucjonalnych, którzy pomogli nam wypromować tę konferencję do takiego etapu, jak dzisiaj widzieliśmy, czyli bardzo wielka, bardzo duża liczba uczestników, z czego jesteśmy bardzo, bardzo dumni. Na koniec, co jest na koniec, ale jest to również bardzo, bardzo ważne podziękowanie. Chciałbym podziękować wszystkim osobom, wszystkim zaangażowanym w organizację tej konferencji. Przede wszystkim Studio Platinum, przede wszystkim Karinie, Kamilowi, wymienionej już wcześniej Lucynie. No bez Was to wszystko by się po prostu nie udało. Kończąc, chciałbym już dzisiaj tutaj, korzystając z tej możliwości, zaprosić Was wszystkich, zaprosić Państwa na konferencję, następną konferencję z cyklu Reklamuję Etycznie, która odbędzie się w przyszłym roku, prawdopodobnie również w grudniu, tak jak i ta. Zapewniam Was, że nie będziecie zawiedzeni. Dziękuję jeszcze raz za udział, dziękuję jeszcze raz wszystkim panelistom, moderatorom, tym, którzy przyczynili się, że ta konferencja się odbyła, sponsorom i do zobaczenia za rok. Dziękujemy bardzo.